Jeżeli ten gracz pokona mnie w wyścigu, dam mu najlepszą netherite'ową zbroję, jaka istnieje w Minecrafcie. Ale kiedy zaczęliśmy, pokonał mnie w jedną sekundę. Powtórzyliśmy więc nasz wyścig i zostałem pokonany tym razem w jedną milisekundę. Coś było nie tak i oznaczało to tylko jedno, a dokładniej to, że musi on mieć cheaty, co było oszustwem w naszym wyścigu i było nielegalne. Zamiast go zbanować, dam mu jeszcze jedną szansę i dałem mu najtrudniejsze wyzwanie, jakie tylko istnieje w Minecrafcie. I nikt nigdy by go nie wykonał. Musi on pokonać tego Wardena, co wydaje nam się łatwe dla cheatera, więc utrudnię mu to. Ale zgodził się podjąć wyzwanie, używając tylko jednego patyka, posiadając pół serduszka na hardkorze, nie posiadając jedzenia, co oznacza, że nie będzie mógł nigdzie uciec, ani tym bardziej biegać. Jeżeli spróbuje uciec mega daleko używając cheatów, nadam mu efekt slowness. Do tego nie będzie miał żadnej zbroi oraz musi on obrócić monitor w prawdziwym życiu, co utrudni mu poruszanie się przy pomocy klawiatury, bo wszystko będzie na odwrót. Ale zróbmy mu jeszcze większy challenge i za każdego lajka kładę tu kolejnego Wardena, a za każdego suba zabieram mu jedno miejsce lawą.